No, spacery się odbywają. Tu jest pa, pa, Park Oliwski, a tu mamy pałacyk. Tam jest pa.
Właściwie większość tego.
Bardzo ładne tutaj mamy. Takie ładne tutaj mamy uformowane z zielonego bukszpanu. Bukszpan, bukszpan. To jest bukszpan. No i tak to wygląda. Ławka. Ławka uszkodzona. Więc zamiast ją naprawić, to no rozwala się już, no bo starość, kurde, starość. Trzeba było zrobić remont, no niestety. Rozwaliła się. Spróchniała, niekonserwowana. Jedna się rozwaliła. No, tu piękne kwiaty, klomp taki. <coughs> Ładne kwiatki. Rosną bratki. Piękne kwiatki, bratki. No. Można usiąść, odpocząć, jak to w parku. To nie przychodzi.
Kosmetyczki we wtorek, a jak nie
No i Pałac Oliwski. Jak wygląda. <coughs> Tutaj coś jest przywiązane do drzewa, zaraz się dowiemy, co my tu mamy za drzewo. Jestem klonem polnym. Obwód mojego wynosi dwieście czterdzieści trzy centymetry. Moja wysokość trzynaście i sześć. Odgrywam ważną rolę, ponieważ w ciągu roku przechwytuję pięćset wód opadowych. No to kurde, sześćset czterdzieści gram zanieczyszczeń. sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Tak to jest z taką klonem. No. Czego takie drzewo nie robi? Wszystko. Tu mamy dziurę. Zajrzymy w dziurę. A, tak wygląda w dziurze. A tutaj wszedł do labiryntu i, i zabłądził. Zabłądziłeś? Nie?
Tutaj katedra oliwska jest z lewej strony. No i Pałac Oliwski mamy. O, i tu fontanna będzie czynna niedługo. No właściwie to już powinna być czynna, ale jeszcze nie jest. Ciepło jest, dzisiaj dwadzieścia stopni. Także mamy dzisiaj pierwszy dzień Wielkiej Nocy. Życzę zdrowych, wesołych świąt wszystkim. Warto spacerować po, po parkach i gdzieś, niż siedzieć za stołem. Pamiętajcie, nie siedzieć za stołem, nie jeść, nie jeść i pić tylko. Trzeba się ruszać. Ahoj, ja już też mam sto kilo. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński.